O, ale będą plejsiki robić na
Ty, dawaj! <laughs> Idę z Sionem, a ty idziesz.
O kurde, dobra.
Nie zgadniesz, z kim tak wczoraj grałem.
Mamy Lee Sin i Sion. Że klikasz Q w creep.
Dobra, robimy to.
A no dobra, no to robimy. To już.
A, ty dobre, ty, dobra, wiem, o co chodzi. Co idzie Lee Sinem, kto idzie Sionem?
Ja jestem flexible. Obu nie umiem.
<laughs> Ja też nie, dobra, kurwa, to będzie dobre duo.
<laughs>
Nie wiem, Kalistan Sion, Kalista Sion, nie wiem, weź.
Sion, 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 Imo Sion.
Sion, Sion, dobra, to mi...
Mhm.
O kurwa, gdzie on jest?
<laughs> Nie, nie, dobra.
Dobra, dobra, dobra. Ty, co jest, kurwa? O kurwa, dobranoc. Dawaj, dawaj. O kurde, dla zmyłki, dla zmyłki.
Dzięki Kassadinowi. Oddycham w tej chwili.
Ty, to nie jest koniec akcji.
To jest początek. Ale tam się odpala, dobra, ty.
Dobra, wyszło, jest git.
Letality idź teraz.
Teraz to muszę.
Ty, kurwa, odjeba.
Jest git, jest git. Ty jeszcze te creepy będziesz brał.
No, poczekaj, no muszę się rozgrzać, wiesz? Raczej ich nawet nie zabiję z tym kombem, kurwa, jest ciężko.
Pada?
Co ty mówisz?
Nie. Wiem, że to zabrzmi jak głupia wymówka, ale LeBlanc to jest najgorsze, na co mogliśmy trafić.
No, generalnie to jesteśmy jebani w dupę.
Na dół.
Oj, o,
Oj, oj, ty, bo tu jeszcze Jarvan piąty idzie. Dobra, o!
o.
Dobra, ty, ja wracam.
Jest Jarvan.
<laughs> Dobra, zabijam ją.
Uwaga.
Nie zabijam jej. Czekaj, dobra, zróbmy na nią to, co mieliśmy zrobić od początku.
Ej no.
Dawaj kanona. O kurwa.
Nie olego.
Albo tego tutaj.
<laughs> Dobra, ty, koniec gry, kur... Czekaj, egzościka i dam.
Okej, dzięki, dzięki.
Dobra, nie ma sprawy, sobie wezmę ją teraz. O kur...
Q.
Dobra, czekaj, nie ma sprawy, kur...
Dobra.
O, ty, dobra, czekaj, ja cię bronię, cię bronię.
On ma R-kę, stary.
Uciekaj. Nie ma Erki, co ty gadasz. Dobra, dobra, pomóż mi, pomóż mi.
Z 4 czerwono.
Żartuję, nie pomagaj. Dobra, pomóż, pomóż.
Macie.
Leżę?
Ty, dobra, jesteśmy k***a najlepsi.
Dobra, dobra, walcz.
Dobra, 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 dobra.
Nie!
Nie no, elegancko. Dobra, biorę tego.
Dwóch za czterech? Opłaca się.
<laughs> Nie no, tragiczny jest ten botem, ale naprawdę, czysta, czysta różnica czempiona, że LeBlanc jest.
Nie, nie!
Prawda, tylko i wyłącznie.
Ty, a ona sama tak se, to może ją pierdolę.
Tego creepa, tego tutaj. O, za szybko.
Oj, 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 za wcześnie, za szybko, za szybko, dobra, kurwa, i tak ją trzeba zrobić.
No, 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 my bad.
O kurwa, tepel.
Źle.
O kurwa, ty, a ona sama tak se, to może ją pierdolę.
Można spróbować combo znowu strzelić.
No, ty, dobra, niefortunna sytuacja.
Kassadin, Kassadin.
O, padnie?
No, padnie, padnie na pewno. Dobra, nie padnie, kurwa.
Kurwa.
No, nie próbuję nawet.
O, i oddam.
Albo! Nie próbuję.
S, S.
Albo! Nie dało się nabrać, nie dało się nabrać. Ale tam, ja Dobra, dobra, masz ją, wierzę w ciebie.
Dobra, dobra.
Jumping zrobiłeś.
Ja pierdolę, dobra, dobra, masz ją, wierzę w ciebie.
Oj.
Weźmy tę falę i cofnijmy. Zobacz.
Powiedziałeś weź mnie i tak już mnie... O, tego! <laughs> Dobra, dzięki.
O kurwa. Caitlyn to jest 600 bounty.
Kamuj.
Trzeba to ściągnąć.
Dwa razy nie mów. Jeden minionek to tylko potrzeba.
<laughs> Możemy zrobić sztuczkę, czekaj.
Możemy, trzeba, kurwa, po coś to gramy.
Dobra, dobra.
Dawaj. Ty, ale w sumie nie wiem gdzie. O, kurwa, idealnie.
O, nie, jest git.
Dobra, masz ją, masz ją. Potwierdzone przez naukowców, że ją masz. Okazuje się, że nie mamy jej jednak.
Mam ją.
Albo? O, kurwa!
O, wróciłem.
Siki briki densy, co jest?
Ej, dobra, next, go szybki next, szybki next, next.
<laughs> Dobra, Kalista bardziej by oddała, lecimy to.
<laughs> Myślisz?
Gdzie ja wiem, to jest do wygrania.
Dobra, dawaj nie, kurwa, pojebało mnie.
Dobra. <laughs> Dobra, worth it, worth it.
Dobra, kolejny bounty dla moje konto.
Ale baron, baron.
Szybko!
Dobra.
Dobra, kurwa, ty, od tego!
O!
Dobra, na razie. Dobra, egzostuję kraba. Nie, no ty kurwa.
Gdzie ona jest 6?
To jest troll.
Nudziarz.
<laughs> No co mam zrobić, kurwa? Ty, ale staty na poziomie mamy, ja botlane oddaję.
Jakoś tak
<laughs> Dawaj, no. Ale kurwa jaja. O kurwa.
Nie w tę stronę.
No.
Ale zrobiła slajda, kurwa.
Dobra, kurwa.
Żyje? Nie żyje.
O! Dobra, czekaj, ja go mam. Dobra, czekaj, jeszcze chwila. Ktoś tu musi wykorektorować nasze błędy generalnie. O kurwa, dobra, ja ją mam. W HES, na pewno ją mam, no oczywiście.
Masz ją? Dobra.
Nie <laughs> wiem, generalnie ja już bałty, nie wiem, kurwa.
<laughs> Tysiąc już.
Bank mi pęka już powoli, kurwa. Ja mam tak kiermanę wypchaną pieniędzmi, że to jest...
Albo tak ma 21 killi.
Nie, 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 to tylko iluzja optyczna.
No jest. Tak się tylko wydaje.
Kurwa, o jeden punkt wyżej jesteś, no czemu ty bierzesz te kile i asysty? No musisz się ogarnąć.
<laughs> Jeden punkt wyżej. Nową akcję zajebać.
Jeszcze farmę muszę nadrobić. Zawsze ten krok do tyłu.
Ale blisko. Jak papież, zawsze drugi.
Dobra, bo ta Caitlyn mi... O, ja pier...
Pięknie.
O, dzięki!
Ty wyszedł.
O tego ty, co jest?
Kurwa.
Bo top lane, co jest, kurwa? Chłopie z pryszcza.
Bo kończymy grę, ej, kończymy grę.
Czemu ty masz takie obrażenia?
Nie mam pojęcia w sumie, wiesz. <laughs> 4 shutdowny to opłacały. Nie no, ty jesteś kurwa głupi.
Jak ty go robisz? Nie.
Nie, już wypuszczałem.
Nie, jakie low.
Biegnę, bieg.
Maciek.
Kurwa ty, kurwa ty.
Nie.
Nie. Dobra, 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 co? O ja pierdolę.
Nie,
Dobra.
nie, no nie mogę nic zrobić.
Nie no, jest OP, jest OP. Są takie...
No jakie to są tryhardy?
Nie zgadniesz, z kim tak wczoraj grałem.
Z Anteriasem.
<laughs> Trafiłeś. Bałwan i kurwa.
<laughs> Powinna wyjść kolekcja skinów aramowych.
Pierdolę. Ty się popierdoli.
Aramowy skin. Na przykład aramowy driver.
<laughs> Aramowy grałby takim mostem.
Nie, albo by były po prostu, że losowe dzisiaj daje.
No.
O mamale!
No, w sumie? Kiedy na Aramach zrobili, robili tam całe życie.
Ty, idź do Riotu pracuj. Marnujesz się, kurwa.
To muszę zgłosić do urzędu patentowego. Jak mi to kurwa opatentują za 2 lata, to dopiero wtedy pójdę, bo tak to by mnie wydymali, by odczytali maila, by nie odpisali i by to wprowadzili do gry.
Ty się b***ty, chłopie. <laughs> Co to za cymbał jest? Jaka marchewa wielka. Co to jest za skin?
Pa, wsadzę ci ją w dupę, kurwa.
<laughs> Co to kurwa jest?
Czekaj.
Ja pierdolę.
Siwy dym. O, ty, oni są na bocie.
Nie gram.
A mam kurwa!
<laughs> Kurwa, co na tym gadasz?
Nie no, pojebani już!
Nie, no to weź nie grać, to mogę mi nakurwiać.
Poryczę się, kurwa. Coś chłopie jebnie. Ja dole. Już wstałem się, ma kurwa, co jest? No to dawaj, dawaj, dawaj.
Mam dwójkę zaraz.
Aha, okej.
Okej, let's go.
O kur...
No co jest? No jak on mnie tak ściąga?
Bum.
Ja myślę, że po szóstce zabijam ich kurwa 1000 razy.
To dosyć sporo. Pomocy!
Lecę, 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 lecę.
Lecisz pod prąd, kurwa, biegnie tam.
Ty, rzucił niczym, co jest kur... No wypierda... Witam panią, do widzenia pani.
Tego nie mogę szukać.
No co jest kurwa, jak ona za kur... Ja! <laughs> Co to kurwa jest,
To jest...
Tu tam roleplay Siona.
ty? No, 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 dawaj kół, na miniona.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara.
<laughs> Splesznęła już.
Nie no, te urfy to jest ścierwo, a na Aramku byśmy to pewnie
Zamknij dupę, kurwa, Aram to jest gówno i
Zamknij cipę,
z
kurwa.
zamknij ci...
Arab. Dobra, przyszedłem poza miasto.
Dobra, zabiliśmy go!
Ja ty nie masz sąsiadów?
Możliwe, że są jacyś. <laughs> Idę tam! Idę tam!
600.
O kur...
Ja myślałem, że...
Dzięki! Haha, su! Dawaj go! O kur...
Było.
Co jest ty? Ale skręt ty! <laughs> Co to było? Dawaj sztuczkę robimy. Musisz zinsekować kogoś tym i podać moją stronę i pod moje kół. Czaisz?
Za dużo informacji.
Nie! Siwy dym odjebałeś. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. What the go?
Ależ tutaj
No co jest? Co to kurwa jest, no? O, pozdrowienia z więzienia.
Ona się zabija.
Nie!
0,30 sekund.
<laughs> Dobra, łatwo. <laughs> Dawaj! No co ty robisz? Dobra! Miss Polonia, radź sobie sam! Ja cofam do bazy.
O, ale się tutaj no, podstawił.
Ja cofam do bazy.
Graj na Stonka.
Dobra, dawaj, sztuczkę, sztuczkę, dawaj, sztuczkę, sztuczkę, dawaj. Ale nie no tego, tylko kurwa
Tego!
Dawaj, dawaj go. Nie!
Kurwa, dawaj go, dawaj go, dawaj go, kurwa!
Jakie kombo! Misja jest taka, wybronić się, ja idę tutaj, idziemy, tutaj tepaj. Albo nie, tutaj, bo tam jest senna, tutaj tepamy. Dawaj, tepaj tam kartusem, dawaj, tutaj, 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 spingowałem.
Gdzie?
Ostatni ping, gdzie widzisz na mapie. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, wybronicie, wybronicie.
Lecimy, kurwa!
Dobra, dawaj, dawaj, stawiaj już, stawiaj już.
Ej, no
Zajebiście, dobra, jak oni obronią, to koniec gry. Chudy, broń to, bo to jest koniec gry. Dobra, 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 zamknij dupę.
dobra, nie, no teraz 3. No, kończy, kurwa.
Nie no, jak on napierdala.